Metoda postaw. Od razu trzeba zaznaczyć, że to słowo metoda bierzemy w cudzysłów, ponieważ nie chodzi o takie suche, techniczne, wręcz akademickie, można powiedzieć, rozłożenie na części pierwsze danej perykopy Pisma Świętego, ale bardziej chodzi tutaj o postawę, postawę całego człowieka wobec usłyszenia Słowa Bożego, wobec samego Pana Boga. I teraz rozróżniamy te cztery postawy. Pierwsza to słuchanie. Jak wiemy, święty Paweł przypomniał, że wiara rodzi się ze słuchania, a więc trudno, żeby być człowiekiem wierzącym i jednocześnie nie słuchać tego, w kogo wierzymy, a więc Pana Boga. Jest to chyba najstarsza, ta metoda postaw najstarsza, jaką świat zna, ponieważ wiemy, że Pan Bóg powoływał do istnienia świat, wypowiadając go. I tutaj możemy powiedzieć, że jeżeli świat zaistniał, jeżeli człowiek zaistniał, to właśnie dlatego, że został wypowiedziany przez Pana Boga, a jednocześnie człowiek usłyszał, usłyszał Pana Boga i dzięki temu zaistniał. I tu dlatego ta postawa słuchania jest tak istotna, no bo koniec końców to wiemy dobrze, że zawsze kogoś lub czegoś słuchamy i choćbyśmy nie chcieli, to te rzeczy, których słuchamy, czy ludzie, których słuchamy, mają na nas wpływ i kształtują nasz sposób myślenia i tak czy inaczej za tymi ludźmi idziemy. Teraz drugą postawą, to jest taki drugi etap, można by powiedzieć, wtedy, kiedy słuchamy już tego Słowa Bożego, tak aby to Słowo Boże nie było tak jak pociąg, które jednym uchem wejdzie, drugim wyjedzie. Jest postawa usłyszenia, a więc uświadomienie sobie tego, co słyszymy, rozważanie tego Słowa Bożego, a więc pozwolenie, żeby to Słowo Boże zaczęło kiełkować w nas samych. Bo prawdę powiedziawszy, Słowo Boże jest żywe i skuteczne, a więc to nie jest taki mebel, który powiemy, no, przeczytałem całe Pismo Święte, wiem wszystkie aspekty egzegetyczne czy teologiczne Pisma Świętego, no i mam Pana Boga w garści. Tak naprawdę to Pan Bóg jest tym, który nas ogarnia. Dlatego człowiek, który usłyszał Słowo Boże, to znaczy człowiek, który podejmuje nie tylko refleksję, ale można tak powiedzieć, przygotowuje się do drogi. Do drogi, aby iść za tym Słowem. I teraz przechodzimy do tej trzeciej postawy, postawy, a więc posłuchania tego Słowa Bożego. I tu już nie chodzi o rozróżnianie dźwięków, tu już nie chodzi o to, żeby znać te niuansiki teologiczne, egzegetyczne, czy to wszystko, co kryje się w Piśmie Świętym, ale aby właśnie tego Słowa Bożego posłuchać, iść za tym Słowem Bożym. I tutaj możemy się posłużyć jako przykład właśnie te powołania pierwszych uczniów, które opisane są w Ewangeliach. A więc uczniowie, którzy słuchali, słuchali Słowa Bożego. W Ewangelii Łukasza jest nawet podkreślone, że Piotr słuchał tego, co głosił Chrystus z jego łodzi, usłyszał to i posłuchał. Posłuchał najpierw wypływając na połów, tam gdzie wcześniej nie było nic, a więc skuteczność Słowa Bożego objawiła się bardzo konkretnie w obfitym połowie, a później no też nie było innego wyjścia. Skoro Słowo Boże jest tak skuteczne, to i trzeba było go posłuchać i pójść za Chrystusem, zostawiając wszystko. I tutaj to pozostawienie wszystkiego nie tyle chodzi o takie materialne, jak gdyby zniknięcie z horyzontu tych rzeczy, czy nawet osób, czy tego, co do tej pory nas otaczało. Bo wiemy, że uczniowie będą często przechodzić przez te same miejsca. Ale bardziej chodzi właśnie o tę postawę taką wewnętrzną, tę postawę duchową, tę decyzję, że idę za Chrystusem, a nie za tym światem, że szukam w Bogu sensu mojego życia, a nie w tym, co świat oferuje. I właśnie jako owoc tych trzech postaw, a więc słuchania, usłyszenia i posłuchania, jest fakt naszej obecności. I tutaj znów wracamy do Księgi Rodzaju i stworzenia świata. Człowiek zaistniał, bo usłyszał i posłuchał Pana Boga. Na tyle, na ile posłuchamy Słowa Bożego, na tyle istniejemy, na tyle jesteśmy.
Bo tylko Bóg jest rzeczywistością tak naprawdę i to, co jest od Boga. Jeśli człowiek nie słucha, nie usłyszy, nie posłucha Pana Boga, to tak jakby po prostu był tylko przemijalnością, tymczasowym. A tam, gdzie jest obecny Pan Bóg, to jest na zawsze, na wieczność. Dlatego ta metoda postaw, a więc te cztery postawy słuchania, usłyszenia, posłuchania i obecności. Jestem, bo słucham, usłyszałem i posłuchałem Słowa Bożego.